Dzień dobry, witam, z tej strony zgred i pewnie się zastanawiacie, co robiłem, jak mnie nie było. Ano robiłem, tyle się działo, panie, mówię, i się zastanawiacie pewnie, czemu Slim? Bo ja już nie jestem taki jak kiedyś, ja jestem inny. I teraz palę Slim, bo już nie ma tego Zgreda o tu, tego o, tylko jest kurde ja. O chłopie, ile to było, jak widzicie, za mną jest nasza gospoda, proszę państwa. Przeprowadziliśmy się tutaj z moim przyjacielem i musieliśmy tak o, rób. No a że my głąby jesteśmy, prawda, no to dużo śmiesznych sytuacji się zrobiło. Na przykład ja jako zawodowy kierowca tira swoją przygodę z ciągnikiem rozpocząłem w następujący sposób. O.
Wybrany tryb ster skręcaniem. Lewym podnośnikiem.
W dalszej kolejności, jak już pole swoje trzeba było ogarniać, to o!
Tu kółko.
<laughs>
Kurwa! Jest moc! Jest z nami! A! Dobra, jedziemy! <laughs>
Polak potrafi, dokładnie.
Kurwa, to nie skręca w ogóle!
Na początku bywało ciężko, wam powiem, ale w końcu nadszedł ten czas, prawda? Nadszedł czas, gdy było nas stać na pracownika. Pracownicy w naszej wsi bardzo są skonfundowani, jak to się mówi. I sytuacja na przykład, sięgam pamięcią, wyglądała w ten sposób.
Kręcisz. Ty, a to baba w ogóle jest. Halina jakaś zapierdala.
To chłop jest.
Ty! A co on pług tu z przodu ciągnie? Zobacz, ora i bronuje jednocześnie jebana. Ja pierdolę.
Ej, to chłop jest przecież.
U mnie baba.
No ale czasem, jak to bywa, niektórzy pracownicy to są po prostu snopki.
<laughs> Sznurka potrzebujesz.
Ta, sznurek, Was to sznurkiem chyba stary wiązał. Bo takie snopki jesteście.
Jesteście snopki, kurwa.
Wiele w życiu widziałem, wiele w życiu jeździłem, ale że trafię na pole i będę robił rolę, to ja nie myślałem, że kiedyś będę robił. Słuchajcie, wywiało nas na wioskę, która nazywa się Nowa Bruzda. Tu se mieszkamy, tu se robimy i teraz oprowadzę was po naszej gospodzie. Cholera, jakie tutaj są po prostu, no wiatry tu są dziwne i wszystko się przycina. Kiedyś se jeździłem takowym starym tirem, prawda? Prawda. Pamiętamy oczywiście, bo to było przecież nie tak dawno temu. No ale kiedy klimat wszedł mi za mocno i taterka musiała być walona, mówię nie. Takiemu dobremu pracownikowi jak ja nie przystaję. To razem z moim przyjacielem Gosposiem żeśmy kupili coś, co mi przypomina bardziej stare czasy. Proszę bardzo, jak tutaj w środku wszystko pięknie, ruchoma kierownica. No po prostu wszystko zautomatyzowane, proszę bardzo. O, w garażu stoi, zobacz. Byłem w sklepie ostatnio, mówię, ty, musimy kupić coś ładnego, kupiliśmy różowe pudło. Dla klimaciku kureczki, proszę bardzo, kury, akrobaty po kotach, Boże, po kotach, kurde, po płotach skaczą i nasza duma, duma kraju polskiego. Stoi tu za tymi drzwiami, bęk. Malczan z Niemiec. No dobra, to chociaż może ten Kamaz będzie nasz tutaj, tutejszy, proszę ja ciebie, czy jaki, Weno mi tu od przodu mi go daj. Ukraina. No i proszę ja ciebie, owiec ładnie posiany, pracowniki i inne, kurde, tego typu rzeczy tutaj przyjechały, zrobiły, maszyny się rozwijają, gospodarstwo się rozwija, maszyn przybywa. No polska wieś, a tu nie ma nic polskiego. Kolego. O, proszę ja ciebie. 60 stara, stara rejestracja polska. Idąc dalej, Ursus polski. Jeszcze imienną rejestrację żeśmy se zawalili, bo jesteśmy bogaci. O, i trzydziecha legendarna. Znowu Polska, no. I to jest polskie. Wracając do Malczana, proszę ja ciebie, zobacz.
Zobacz, jakie mamy, kurde, alufelgi w środku. Ja pierdzielę. Tylko ten Malczan ma pewien mankament. Mankament wygląda tak. Nie, to nie był ten mankament. Mankament wygląda tak, że chłop nas oszukał, bo sprzedawając nam tego Malczana skąd? Z Niemiec, tak? Hatfu? Nie powiedział nam, że Malczan ma 500 koni. I tak się kończy zabawa 500 koni.
A ja was, kochani, zapraszam na Twitcha, gdzie streamujemy sobie elegancko godziny, zawsze 18, 18:30 się odpalamy, między innymi Farming Simulator i wiele innych gierek. Tak więc zapraszam, link w opisie, ewentualnie jak komuś się chce przepisywać, to macie tutaj oczywiście. A ja się z wami póki co żegnam i do następnego, do zobaczyska, trzymajcie się, cześć.